Do wspólnego oglądania zaprasza Chorda, producent nawozów dla roślin akwariowych. Dziś pierwszy film z serii, powiedzmy, odwiedziny Damiana. Tuż po świętach przyjechał do mnie Damian i postanowiliśmy nie siedzieć w domu i ruszyć w miasto. Oczywiście chcieliśmy zobaczyć jakieś ciekawe miejsca we Wrocławiu związane z akwarystyką. Jako pierwszy cel naszego wypadu obraliśmy stacjonarny sklep Trzmiel, który jest bardziej znany w Polsce jako sklep internetowy. Jeśli podobają Ci się tego typu materiały, to już sam dobrze wiesz, co z tym zrobić. Nie przedłużając, Aquascaping TV, witam wszystkich i zapraszam na film. Siemanko, tutaj przybyliśmy z wizytą roboczą do Trzmiela razem z Damianem, znacie pewnie tego gościa.
Przyjechaliśmy zobaczyć, co tam mają ciekawego.
Co tam mają ciekawego? Mam nadzieję, że Damian nie będzie jakichś złych uwag robił na temat hodowli ryb tutaj w tym przybytku. Jeden z największych sklepów zoologicznych, a szczególnie akwarystycznych w Polsce, szczególnie polecany jest jako sklep internetowy online.
Internetowy.
Zobaczymy teraz wersję stacjonarną.
Jak wygląda na miejscu? Idziemy.
Jak widzicie, jesteśmy już w środku, w stacjonarnej wersji sklepu Trzmiel. Jesteśmy tutaj dokładnie 2 stycznia, czyli tuż po świętach. Jak wiemy, większość sklepów w tym okresie ma tak zwany okres przejściowy z jednego roku na drugi i zapewne nie będzie tu szału ze zwierzętami wodnymi, ale tak zwany suchy asortyment pewnie będzie bez zmian, czyli dość dobrze zaopatrzony. Przed chwilą widzieliśmy produkty firmy Microblift, to produkty pewnie do oczek wodnych, tak dedukuję, dlatego że widziałem tam karasie koi i też były oczka wodne pokazane. Nie używałem nigdy, dlatego tak sobie dewaguję. Widzimy tu naprawdę duży wybór wszelkiego rodzaju pokarmu dla ryb akwariowych, słodkowodnych i morskich. Tutaj mamy jakieś dodatki dedykowane dla krewetek. Nie siedzę w temacie krewetek za bardzo, ale niedługo mam nadzieję, że to się zmieni. Przed chwilą czmychnął tutaj Damian, który też coś tutaj kupuje.
Różnego rodzaju testy. Są testy paskowe, testy kropelkowe, zestawy i osobne na poszczególne makro i mikroelementy. Są też uzdatniacze do wody kranowej. Jest też seria moich ulubionych bakterii do akwarium słodkowodnego, czyli Microblift, szczególnie petardą dla mnie jest Special Blend. Według mnie to naprawdę świetny produkt, ale też są innych firm preparaty, każdy to co lubi i kogo na co stać. Oczywiście w takim sklepie nie może zabraknąć nawozów dla roślin wodnych. Jest tutaj Qualdrop, którego używałem. Używałem też nawozów firmy Yokuchi. Są też takie nawozy, których jeszcze nie miałem okazji używać. Idziemy dalej. Jak widać, wszelkiej maści akcesoria do suplementacji CO2. Mają tutaj też sprzęt do sadzenia, przycinania i pielęgnacji roślin akwariowych. Zwykłymi nożyczkami oczywiście też da się obciąć rośliny akwariowe, ale szczerze mówiąc warto niekiedy wydać kilka złotych więcej i sobie sprawić coś porządnego, przeznaczonego pod rośliny akwariowe. Widzimy tutaj też kontroler pH, czyli komputer, który dba o to, żeby poziom CO2 w waszym akwarium był cały czas na stałym poziomie przez was ustalony. A tutaj kolejne linie nawozowe. Ponownie coś dla akwarystów morskich. Mogliśmy tutaj zauważyć odpieniacze do tego typu akwarium. Chyba jak to ująłem na początku tego filmu, z takiego suchego asortymentu sprzętu akwarystycznego, chyba tu jest praktycznie wszystko, czego może zapragnąć akwarysta. Jest tutaj też szeroka gama oświetlenia z różnymi cenami. Powiem Wam, że niekiedy jak patrzę na ceny lamp dedykowanych pod akwaria roślinne czy morskie, naprawdę można dostać zawrotu głowy.
Gotowe zestawy akwarystyczne, które ja akurat staram się unikać, bo ja dokładnie wiem, co mi potrzeba i nie chcę czegoś, co mi wciska taki czy taki producent. Po prostu dobieram sprzęt do moich potrzeb i jest taka lampa, jak mi potrzeba, a nie taka, jaką proponuje mi producent.
Nie no.
Damian, powiedz kilka słów do mikrofonu. Dzień dobry, tu Damian i teraz opowiem wam o tym, co tutaj widzimy.
No to takie najpopularniejsze rybki do morskiego akwarium.
Trochę
Chromisy, babki, tutaj antiasy i pseudoantiasy.
na górze to już takie bardziej
Tutaj naglony kolejne rybki. Tam są pokolce. Pokolce i mam piesek.
po kolce. Które naglony ryby? A!
Ryba z rzęsami. Zrób zbliżenie, to zobaczysz.
Nie chce mi wyostrzyć. A może? Faktycznie ma rzęsy. O!
To są fajne krewetki.
Gdzie tę krewetkę, jak nie widzę?
Drogo.
To takie coś?
No ten dziwak.
Czekaj, bo nie widać. Nie, niestety nie odbija. O, jest. Jest. To tak jak kubka tego wygląda.
Jak glonów, nie?
No.
No, kamuflują się dobrze.
A tu są jakieś takie błazenki małe, ale te...
Małe błazenki.
Ale co, one później się taki koloru nabierają?
Nie, to jest akurat taka odmiana, czarno-biała. To jest kolejna hodowlana biała, a tam są klasyczne.
Czarno-białe, bo są klasyczne, czarno-białe i tu białe. I jak to cenowo wygląda?
Te to potrafią nawet po kilka tysięcy złotych wychodzić za sztukę.
Ale tutaj teraz jest tutaj 80 zł.
Zależy, ile mają białego. 100, te są po 180.
Te tam po 180, gdzie one są?
Tutaj.
Aha, tak, bo to już jest ten 180. Black są po stówce, a oryginalne, klasyczne po 80 zł.
Po 8 dych te klasyczne.
Tu przechodzimy do ryb słodkowodnych. Pętniki, gurami mozaikowy, Szanka rekinia.
Które pani chce wyrwać, czy...
Tutaj dyskowce. Opowiadaj tutaj, co tu widzimy. Co tu widzimy? Kardynałka. Widzimy popularne takie ryby. Danio pręgowany i danio... Tu taki... Ten drugi, jak to się nazywało?
Lamparci.
Lamparci, dokładnie. Tu ryby, które są teraz wskazane tylko dla <laughs> ludzi bogatych albo z fotowoltaiką na dachu.
Tu jest coś ciekawego, te sumiki. To mikroglenisy są chyba.
A to to?
Mhm.
To takie biało-czarne?
Mhm.
Tutaj mamy skalarki. Wezmę to z łapy, tego będę robił. O.
Dobra.
No to jest.
Anka mi chyba kruca wyprowadzi tam. Wpadła na krewetki.
Gdzie? Tam w tym?
Dział krewetkowy, no. Najmniejsze akwarium i najwięcej będzie kosztować.
<laughs> To jak to Damian się nazywało? To chyba sumik jakiś szklisty czy coś takiego, tak? Co to jest? To jest to?
To jest ten brichardi, nie szklisty, tylko ten
A, ten szklisty jest taki bardziej przezroczysty.
Afrykańska odmiana.
Aha, okej. To no ja bym w ogóle to powinienem tutaj z tym panem tutaj chodzić chyba. Pan powinien tłumaczyć widzom naszym, co i można tutaj... <laughs>
Niestety tak jest słabo. Między świętami nie było dostawy.
Tak, bo to wszyscy mają taki problem, że później tak trzeba robić.
Wiadomo jaki okres.
Renamy.
Tak.
Trzeba nas za tydzień odwiedzić, będzie dużo ładniej.
Za tydzień to mogę odwiedzić
Fajne te zestawy z małymi kaworami są.
Fajne, fajne.
Nawet ładne.
Malawi. Malawi, no jest trochę tutaj tego wszystkiego. Jak ktoś jeszcze nie był w Trzmielu, to może przyjść. Tutaj ludzie mówią, że po nowym roku będzie lepiej. Tutaj dział, w którym czuję się najlepiej, czyli rośliny akwariowe. Chociaż jak mówiłem kiedyś wam na jednym z live'ów, za dziecka i w zasadzie do dziś znam cały atlas ryb akwariowych. Po zdjęciu potrafię powiedzieć nazwę 99% ryb w takim atlasie. Ale jak wiecie, głównym zajęciem od jakiegoś czasu są dla mnie zbiorniki roślinne. I jak widać po tym akwarium, po nowym roku też tych roślin w tym sklepie nie ma za dużo. Mówili mi w sklepie, że szkoda, że nie przyjechaliśmy w piątek, my byliśmy we wtorek, bo wtedy właśnie w piątek miały przyjść dostawy i ryb, i roślin. Powiem wam, że jak widzę korzenie do akwarium, różnego rodzaju drewno, to morda mi się sama uśmiecha. Szczególnie w moich aranżacjach najbardziej lubię pracować z drewnem. Kamienie też są ok, ale drewno to u mnie numer 1. Chociaż popatrzcie, tutaj takie okrągłe kamienie, które coraz bardziej są popularne wśród aquascaperów. Według mnie bardzo fajna opcja. Na górnej półce mamy takie mniejsze wypełniacze aranżacji. Nie trzeba tłuc, już po prostu same są gotowe i czekają na Was w pojemniku. Tu jakieś skały do akwarium morskiego, drzewka bonsai. Jak będę w Polsce, to będę chciał właśnie próbować swoich sił i robić coś Wam takiego. No i piasek, między innymi jeden z moich ulubionych firmy JBL. Według mnie to świetny materiał dekoracyjny. Naprawdę polecam, bo jest naprawdę super. Są też tutaj tła do akwarium, odmulacze i wiele, wiele więcej rzeczy, o których nie powiedziałem ani nie pokazałem. O, na przykład jeszcze rośliny in vitro i pokarm mrożony dla ryb akwariowych. Teraz jesteśmy w ulubionym miejscu według mnie w tym sklepie. Dla mnie to jest najlepsze miejsce. To takie miejsce, w którym są przedstawione takie propozycje aranżacji, które klient mógłby sobie u siebie w domu zrobić. Możecie w tej strefie marzeń znaleźć akwarystykę morską, jak i słodkowodną. Już od dawna przymierzam się do akwarium morskiego. Jeszcze nie miałem takiego akwarium i byłoby to dla mnie jakieś nowe doświadczenie. Kiedyś jakąś taką małą kostkę chciałbym sobie sprawić i spróbować sił najpierw właśnie w takim niewielkim zbiorniku. Ludzie mówią, że to nic trudnego, ale za to trochę kosztuje. No i kolejna sprawa, o której muszę <laughs> wspomnieć, według mnie to naprawdę nudne jak flaki z olejem. Ale kiedyś, kto wie.
Dobra, na koniec muszę sprostować i powiedzieć wam, że ani ja, ani Damian, broń Boże, nie wzięliśmy żadnych pieniędzy za to, że byliśmy tutaj. Po prostu byliśmy tutaj przypadkiem. Szczerze mówiąc, przyjechaliśmy tutaj, tak powiem, po drodze, bo tak naprawdę jechaliśmy do Hydropolis. Mega ciekawe miejsce, może nie do końca związane z akwarystyką, ale też jest woda, jak najbardziej nadaje się na mój kanał. Jak wiecie, zaprosiłem Damiana do mnie do domu i tak, żeby nie siedzieć w domu bezczynnie, postanowiliśmy ruszyć na podbój ciekawych miejsc Wrocławia. No, trudno by było dla akwarysty ominąć Trzmiela, więc Trzmiel odhaczony. Od Trzmiela prościutko pojechaliśmy do Hydropolis i ten film będzie niedługo z serii filmów Odwiedziny Damiana, można tak powiedzieć. Ale proszę, dajcie mi trochę czasu na zmontowanie tego filmu, bo to niełatwe i nieproste, a długotrwałe i żmudne. A wy kompletnie nie pomagacie, nie motywujecie, nie dajecie łapek do góry, ani nie komentujecie. A właśnie, a propos komentowania i naszej cotygodniowej zabawy, to dzisiejszym słowem klucz jest słowo sklep. Napiszcie krótkie zdanie ze słowem sklep, a ja za to, że oglądacie filmy moje do końca, przypnę wam serduszko. Dziś to wszystko. Przypominam o wsparciu kanału, lajku i subskrypcji. Pozdrawiam akwaryści, do następnego razu. Cześć!